Dobry wieczór. Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania wiersza Stanisława Jachowicza Chłopczyk śród drogi. Szedł chłopczyk z książkami, bardzo mu ciężyły. Ten ciężar nie wszystkim zarówno jest miły. Kazali co robić? Iść musiał do szkoły. Stój! Z płaczem przemówił do lecącej pszczoły. Stój, pszczółko, na chwilę i pomów z dzieciną. Tyś sobie wesoła, mnie z oczu łzy płyną. Ja idę do szkoły, tam człowiek surowy, ni tam się uśmiechnąć, ni tam z kim rozmowy. Wstrzymaj się, pszczółeczko, przychylnie wskaż oko, nauczysz mnie może tak latać wysoko? A pszczółka mu rzekła: wstrzymać się nie mogę, powinność mnie wzywa, spieszę w dalszą drogę. O, muszę dokończyć mego plastra miodu, gdy zima nadejdzie, zginęłabym z głodu. Jak piękną pogodę zesłały na nieba, bądź zdrów, mój chłopczyku, korzystać z niej trzeba. Dziękuję bardzo, kolorowych snów Wam życzę, dobranoc.